Dzień dobry, szczęść Boże, dobry wieczór. Moi kochani, witam Was bardzo serdecznie w naszym kolejnym spotkaniu z cyklu C N N, czyli niedzielne kazania do okienka, komentarze do niedzielnych czytań. Kochani, posłuchajcie proszę dzisiejszej Ewangelii. Jest to znowu bardzo długa Ewangelia, bo w Wielkim Poście w tym roku, który akurat mamy, są takie te najdłuższe wersje Ewangelii, ale posłuchajcie, bardzo ważna, bardzo piękna historia. Z Ewangelii Świętego Jana. Był pewien chory, Łazarz z Betanii, ze wsi Marii i jej siostry Marty. Maria zaś była tą, która namaściła Pana olejkiem i włosami swoimi otarła jego nogi. Jej to brat Łazarz chorował. Siostry zatem posłały do niego wiadomość: Panie, oto choruje ten, którego ty kochasz. Jezus, usłyszawszy to, rzekł: Choroba ta nie zmierza ku śmierci, ale ku chwale Bożej, aby dzięki niej Syn Boży został otoczony chwałą. A Jezus miłował Martę i jej siostrę i Łazarza. Gdy posłyszał o jego chorobie, pozostał przez dwa dni tam, gdzie przebywał. Dopiero potem powiedział do swoich uczniów: Chodźmy znów do Judei. Rzekli do niego uczniowie: Rabbi, dopiero co Żydzi usiłowali cię ukamienować, a znów tam idziesz? Jezus im odpowiedział: Czyż dzień nie liczy dwunastu godzin? Jeśli ktoś chodzi za dnia, nie potyka się, ponieważ widzi światło tego świata. Jeśli jednak ktoś chodzi w nocy, potknie się, ponieważ brak mu światła. To powiedział, a następnie rzekł do nich: Łazarz, przyjaciel nasz, zasnął, lecz idę go obudzić. Uczniowie rzekli do niego: Panie, jeżeli zasnął, to wyzdrowieje. Jezus jednak mówił o jego śmierci, a im się wydawało, że mówi o zwyczajnym śnie. Wtedy Jezus powiedział im otwarcie: Łazarz umarł, ale raduję się, że mnie tam nie było, ze względu na was, abyście uwierzyli. Lecz chodźmy do niego. A Tomasz, zwany Didymos, rzekł do współuczniów: Chodźmy także i my, aby razem z nim umrzeć. Kiedy Jezus tam przybył, zastał Łazarza już od czterech dni spoczywającego w grobie, a Betania była oddalona od Jerozolimy około piętnastu stadiów. I wielu Żydów przybyło przedtem do Marty i Marii, aby je pocieszyć po stracie brata. Kiedy więc Marta dowiedziała się, że Jezus nadchodzi, wyszła mu na spotkanie. Maria zaś siedziała w domu. Marta więc rzekła do Jezusa: Panie, gdybyś tu był, mój brat by nie umarł. Lecz i teraz wiem, że Bóg da ci wszystko, o cokolwiek byś prosił Boga. Rzekł do niej Jezus: Brat twój zmartwychwstanie. Marta mu odrzekła: Wiem, że powstanie z martwych w czasie zmartwychwstania w dniu ostatecznym. Powiedział do niej Jezus: Ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Kto we mnie wierzy, to choćby umarł, żyć będzie.
Każdy, kto żyje i wierzy we mnie, nie umrze na wieki. Wierzysz w to? Odpowiedziała mu: tak, Panie. Ja mocno wierzę, że Ty jesteś Mesjasz, Syn Boży, który miał przyjść na świat. Gdy to powiedziała, odeszła i przywołała ukradkiem swoją siostrę, mówiąc: Nauczyciel tu jest i woła cię. Skoro zaś tamta to usłyszała, wstała szybko i udała się do niego. Jezus zaś nie przybył jeszcze do wsi, lecz był wciąż w tym miejscu, gdzie Marta wyszła mu na spotkanie. Żydzi, którzy byli z nią w domu i pocieszali ją, widząc, że Maria szybko wstała i wyszła, udali się za nią, przekonani, że idzie do grobu, aby tam płakać. A gdy Maria przyszła na miejsce, gdzie był Jezus, ujrzawszy go, odpadła mu do nóg i rzekła do niego: Panie, gdybyś tu był, mój brat by nie umarł. Gdy więc Jezus zobaczył ją płaczącą i płaczących Żydów, którzy razem z nią przyszli, wzruszył się w duchu, rozrzewnił się i zapytał: Gdzie go położyliście? Odpowiedzieli mu: Panie, chodź i zobacz. Jezus zapłakał. Żydzi więc mówili: Oto jak go miłował. Niektórzy zaś z nich powiedzieli: Czy ten, który otworzył oczy niewidomemu, nie mógł sprawić, by on nie umarł? A Jezus ponownie, okazując głębokie wzruszenie, przyszedł do grobu. Była to pieczara, a na niej spoczywał kamień. Siostra zmarłego Marta rzekła do niego: Panie, już cuchnie, leży bowiem od czterech dni w grobie. Jezus rzekł do niej: Czyż nie powiedziałem ci, że jeśli uwierzysz, to ujrzysz, ujrzysz chwałę Bożą? Usunięto więc kamień, Jezus wzniósł oczy do góry i rzekł: Ojcze, dziękuję Ci, że mnie wysłuchałeś. Ja wiedziałem, że mnie zawsze wysłuchujesz, ale ze względu na otaczający mnie tłum to powiedziałem, aby uwierzyli, że Ty mnie posłałeś. To powiedziawszy, zawołał donośnym głosem: Łazarzu, wyjdź na zewnątrz. I wyszedł zmarły, mając nogi i ręce przewiązane opaskami, a twarz jego była owinięta chustą. Rzekł do nich Jezus: Rozwiążcie go i pozwólcie mu chodzić. Wielu zatem spośród Żydów przybyłych do Marii, ujrzawszy to, czego Jezus dokonał, uwierzyło w Niego. Moi drodzy, to jest, nie ukrywam, jedna z moich ulubionych Ewangelii, w sensie w niej jest tyle tak ważnych wątków, tyle tak ważnych spraw, że tam po prostu można o tysiącu sprawach mówić. Chciałbym o jednej dzisiaj, bo jakoś to ostatnio mam, że tak powiem, na tapecie, yy, w związku z rekolekcjami, które głoszę i tak dalej, ciągle mi ten temat wraca. Kochani, jest bardzo zaskakujący sposób, w jaki Pan Jezus traktuje jedną i drugą siostrę i chciałbym, żebyśmy się temu przyjrzeli, bo to jest bardzo ważna duchowa sprawa w nas. Zobaczcie, yy, mamy rodzeństwo, tak? Martę, Marię i Łazarza, które, jak mówi Ewangelia, Pan Jezus bardzo ich miłował. No niewielu jest wymienionych z imienia jakby przyjaciół Pana Jezusa, nie? Którzy byli Jego najbliższymi ludźmi, bywał u nich w domu i tak dalej. Pomyślcie w ogóle, jak to super, nie? Mieć Pana Jezusa w domu na kolacji. Łazarz jest bardzo poważnie chory. Siostry wysyłają wiadomość, tak? Ten, którego miłujesz, Jest chory. I zobaczcie, Jezus nie idzie do niego. Bardzo dziwnie się zachowuje, nie? Mówi, ta choroba nie zmierza ku śmierci. No jak się okazało, zmierzała, nie? W sensie Łazarz umarł dwa dni później. Oczywiście Pan Jezus wiedział, jak to się skończy, ale jednak no, śmierć się wydarzyła. Ale potem się dzieje najbardziej dziwna rzecz. Zobaczcie, Pan Jezus idzie tam do tej Betanii w końcu, już parę dni ładnych, nie? Cztery dni po śmierci Łazarza, jak on już leży w grobie, jak mówi jego siostra, jego ciało się już rozkładało. I Pan Jezus spotyka dwie siostry. Zawsze mnie tam dziwi jakby to, co one mówią i to, jak Pan Jezus na to reaguje. Zobaczcie, przychodzi do niego Marta, nie? Pan Jezus w ogóle nie idzie do nich do domu, to ciekawe, spotykają się gdzieś tam na obrzeżach miasta. Przychodzi Marta i mówi: Panie, gdybyś tu był, to mój brat by nie umarł, nie? Czyli taka prosta prośba, czy mógłbyś coś zrobić, żeby było inaczej, albo raczej ona miała nadzieję, że on wcześniej coś zrobi, żeby było inaczej, no ale tak się nie stało. I zobaczcie, zaczyna się potem bardzo długa rozmowa. Taka rozmowa teologiczna, nie? O zmartwychwstaniu, o tym, że będzie zmartwychwstanie na końcu czasów. On mówi, to ja jestem zmartwychwstaniem, mówiłem ci, żebyś to wierzyła i tak dalej. Tylko co ciekawe, ta rozmowa kończy się niczym. Pan Jezus tak jak stał, tak stał. Zobaczcie, nie poszedł ani do nich do domu, ani do grobu Łazarza, tylko dalej stoi tam w tym miejscu gdzieś na przedmieściach. I Marta, zobaczcie, wróciła do domu. Nic się nie wydarzyło, nie? I ona, ona była sprytna kobieta. Pewnie sobie pomyślała, nie wiem, on chyba tą moją siostrę bardziej ode mnie lubi, może ona go przekona, nie? I zobaczcie, powiedziała jej coś, czego Pan Jezus nie mówił. Pan Jezus nie mówił, żeby zawołała Marię. Ona mówi, słuchaj, idź, nauczyciel tam jest i woła cię. No to poszła, nie? Maria, bo myślała, że Pan Jezus ją woła. I zobaczcie, podchodzi do niego i mówi to samo zdanie. To jest bardzo ciekawe. Siostry mówią to samo zdanie. Panie, gdybyś tu był, mój brat by nie umarł. I Pan Jezus, słysząc to zdanie, widząc Marię, widząc jej serce, jej płacz, natychmiast mówi, gdzieście go położyli. Zobaczcie, nie ma żadnej rozmowy teologicznej, tylko natychmiast Jezus przystępuje do działania. Mówi, gdzieście go położyli, zaprowadźcie mnie tam, no i go wskrzesza, nie? Sprawia, że Łazarz, który umarł, wstaje z grobu. Kochani, zawsze jak tę Ewangelię czytam, ja to mówię na bardzo wielu rekolekcjach, bo to jest, uważam, jeden z najważniejszych tematów. Zawsze rodzi mi się pytanie, dlaczego Pan Jezus jednej siostry wysłuchał, drugiej nie. No bo zobaczcie, po naszemu byśmy powiedzieli, że Pan Jezus, w sensie te, te kobiety, powiedziały dokładnie to samo, powiedziały taką samą modlitwę. Zobaczcie, jedna się pomodliła, Panie, gdybyś tu był, mój brat by nie umarł. I druga się pomodliła, Panie, gdybyś tu był, mój brat by nie umarł. Na jedną jak stał, tak stał, na drugą natychmiast ruszył. Kochani, z tego by wynikało, że Pan Jezus jakby na niektórych modlitwy reaguje, a na innych takie same modlitwy, bo co innego, gdyby one się inaczej pomodliły, to moglibyśmy powiedzieć, że no dobra, tam się lepiej modliła, ta gorzej. Ale to chodziło o to, że powiedziały dokładnie to samo i jednej pomógł, drugiej nie pomógł, nie? Kochani, tak myśli w ogóle przecież bardzo wielu ludzi, że Pan Bóg niektórych wysłuchuje, a innych nie wysłuchuje. Kochani, wielu z was tak myśli, że wy się może, nie wiem, modlicie długo i Pan Bóg jakoś was nie wysłuchuje, a tych innych to wysłuchał. Kochani, ja bardzo lubię, wybaczcie mi teraz to, co powiem, ale Jak przychodzi do mnie taka, na przykład, nie wiem, znękana mama, nie? I mówi do mnie, proszę ojca, ja mam takiego dorosłego syna. On jest, no strasznie się pogubił, ja się tak o niego martwię, bo takie się tam dzieją bardzo złe rzeczy w jego życiu. Czy ojciec mógłby się pomodlić za mojego syna, bo Pan Bóg to na pewno ojca bardziej wysłucha ode mnie. I kochani, z całym szacunkiem do znękanych mam, zawsze mam ochotę powiedzieć, przepraszam, czy pani upadła na głowę? Czy pani naprawdę myśli, że Pan Bóg wysłucha bardziej mnie niż panią? Wiem, wtedy oczywiście słyszę odpowiedź, no ale, no ale ksiądz jest księdzem. Ja mówię, no i? Kochani, to nie jest tak, że Pan Bóg niektórych bardziej wysłuchuje, innych mniej. Pan Bóg, jak to mówimy żartem, nie jest przeorem u Dominikanów. Przeor u Dominikanów, jak przychodzi, że coś poprosić, to zawsze pyta, pukałeś ręką czy nogą? Co to znaczy? No jak pukałeś nogą, to znaczy, że miałeś ręce zajęte prezentem, nie? Czyli pyta, przyszedłeś z pustymi rękami, czy coś masz, nie? Bo jak nic nie masz, to po co w ogóle przyszedłeś? Kochani, Pan Bóg to nie jest coś takiego, kogo można przekupić, kto, nie wiem, jednych darzy większą sympatią, innych mniejszą. Kochani, to nie jest Ewangelia o tym, kogo Pan Bóg wysłuchuje, a kogo Pan Bóg nie wysłuchuje. Nie, kochani. Pan Bóg chciał tak samo działać w wypadku Marty i w wypadku Marii. To jest Ewangelia o tym, która pokazuje, które serce jest otwarte na Jego działanie, a które serce nie jest otwarte na Jego działanie. Problem jest po naszej stronie, a nie po Jego stronie. Kochani, na czym polega otwartość i zamkniętość serca? Wróćmy, kochani, z tymi siostrami chwilę wcześniej do tej Ewangelii, jak pamiętacie, to jest u Łukasza opisane, jak Pan Jezus był u nich w domu, nie pamiętacie? Przyszedł na kolację, usiadł tam, nie wiem, w pokoju, w dużym, w stołowym usiadł po naszemu, tak? Maria przyszła, usiadła u jego stóp i zaczęła po prostu go słuchać, a Marta, pamiętacie, poleciała do kuchni, żeby robić obiad. Okazało się, że robi tam sama, więc przyleciała zeźlona po chwili do Pana Jezusa i mówi: Panie, czy to cię nic nie obchodzi, że ja sama tam po prostu w tej kuchni ginę? Powiedz coś mojej siostrze, żeby mi pomogła. Kochani, co to jest? To jest skrót modlitwy prawie każdej naszej modlitwy. Zobaczcie, prawie każda nasza modlitwa polega właśnie na tym, co powiedziała Marta. Czyli: Panie, czy to cię nic nie obchodzi, że ja jestem w takiej sytuacji? Panie, ja się tyle modlę. Panie, czy to cię nic nie obchodzi, że z moim dzieckiem źle się dzieje? Czy to cię nic nie obchodzi, że moje zdrowie jest takie? Czy to cię nic nie obchodzi, że ja mam takie kłopoty? Panie, czemu ty mi nie pomagasz? I potem jest następująca prośba. Powiedz jej, żeby mi pomogła, czyli powiedz mojemu zdrowiu, żeby było lepsze. Powiedz mojemu kredytowi, żeby się spłacił. Powiedz mojemu mężowi, żeby się poprawił. Powiedz tym, temu i temu, żeby się zmieniło w moim życiu. I zobaczcie, co mówi Pan Jezus. Marto, Marto, troszczysz się i niepokoisz o wiele, czyli ciągle się o to swoje życie zamartwiasz, a potrzeba mało albo tylko jednego, tego, co zrobiła Maria. Ona obrała najlepszą cząstkę, której nie będzie pozbawiona. Kochani, co, co, co zrobiła Maria? Maria do niego przyszła i powiedziała: nic nie chcę, nic ci nie mówię, jak ma być, chcę z tobą pobyć, ty po prostu mów i rób, co chcesz. Kochani, Wbrew pozorom, serce, które ciągle nawija Panu Bogu o swoich potrzebach, które ciągle nawija o tym, czego potrzebuje, ciągle mu mówi, jak to beznadziejnie jest w życiu i dlaczego Pan Bóg tego nie zmieni. Kochani, to jest serce, które może być tak naprawdę bardzo zamknięte na Pana Boga. Dlatego, że to serce de facto mówi Panu Bogu, jak ma być. Powiedz mojej siostrze, żeby mi pomogła. Powiedz mojemu mężowi, żeby się zmienił. Powiedz mojej chorobie, żeby ustąpiła. Powiedz moim problemom, żeby wreszcie się skończyły. Kochani, to jest bardzo często oczywiście pobożne i zawoalowane w wielką, nie wiem, wiarę i tak dalej, ale tak naprawdę mówienie Bogu, jak ma być. Kochani, to dlatego potem mamy w tej scenie jakby serce Marty, która prosi o coś i to w ogóle jakby nic się nie dzieje. I mamy serce Marii, która prosi o to samo i natychmiast Pan Bóg działa. Nie chodzi o to, że tam nie chciał, tu chciał, nie. Tylko tutaj miał przestrzeń, a tam nie miał. Kochani, bardzo często my w związku z tym, że kręcimy się na modlitwie w kółko wokół siebie, wokół naszych problemów, wokół tego, czego nam potrzeba, wokół tego, co się dzieje, nieustannie po prostu wałkujemy to Panu Bogu, to my się w ten sposób zamykamy, bo my po prostu kręcimy się sami wokół siebie. Kochani, pamiętajcie słowa Pana Jezusa. On mówi tak. Na modlitwie nie bądźcie gadatliwi jak poganie, którzy myślą, że przez wzgląd na swoje wielomówstwo będą wysłuchani. Nie bądźcie do nich podobni. Czyż Ojciec Niebieski nie wie, czego wam potrzeba, zanim go poprosicie? Kochani, naprawdę myślicie, że Pan Bóg, jak mu nie powiecie dokładnie, o co wam chodzi, to się nie pokapuje, co się dzieje w waszym życiu? Kochani, broń Boże, nie chodzi mi o to, że Panu Bogu, wiecie, nie wolno o swoim życiu opowiadać. Nie chodzi mi o to, że Pana Boga nie wolno prosić, tylko kochani, chodzi o priorytety. Czy my jesteśmy z Bogiem dlatego, że chcemy z Nim być i chcemy Mu pozwolić, rób Panie Boże, co chcesz, a ja po prostu uwielbiam być z Tobą, bo ja Cię kocham ponad życie i Ty sam mi wystarczysz, cokolwiek zrobisz albo czego nie zrobisz? Czy też po prostu dyktujemy Panu Bogu, jak ma wyglądać nasze życie? Kochani, jest taka stara maksyma chrześcijańska, myśmy trochę o niej zapomnieli, już ona jest od drugiego wieku, chrześcijanie ją powtarzali. Ta maksyma brzmi: kto zajmuje się Bogiem, tym zajmuje się Bóg. Chcecie, żeby Pan Bóg się zajął waszym życiem, żeby Pan Bóg zajął się waszymi problemami, tym, czego potrzebujecie? No to przestańcie się w kółko tak tym zajmować na modlitwie, a nim się zajmijcie na modlitwie. Byciem z Bogiem zajmijcie się na modlitwie, On się wtedy zajmie wami. Kochani, to dlatego nasze modlitwy często są niewysłuchane, bo my się kręcimy wokół siebie. A zacznijmy się kręcić wokół Niego i niech On się stanie celem naszego bycia z Nim, a reszta, jak mówi Pan Jezus, będzie nam dodana.
Moi drodzy, moi mili, moi kochani, dziękuję wam bardzo serdecznie za to kolejne spotkanie. Widzimy się za tydzień. Za tydzień to już chyba niedziela palmowa, nie? Tak mi się wydaje. Tak, już pomału lądujemy. Nie, co ja mówię? Tak, dobrze, dobrze mówię. Palmowa. Więc już pomału będziemy lądować z Wielkim Postem. No, jak to co roku. Mija, mija i potem znowu jedziemy dalej. Kochani, już bardzo niewiele czasu zostało do piętnastego kwietnia, czyli wielbienie błogosławieni. Ostatnie resztki biletów zostały jeszcze na płycie stojącej. Jeżeli tylko macie ochotę, dołączcie. Spotkajmy się razem w linku pod filmem, w sensie w opisie pod filmem znajdziecie yy, wszystkie potrzebne informacje i linki. Ściskam was bardzo, bardzo was pozdrawiam, bardzo was błogosławię i do usłyszenia, do zobaczenia za tydzień. Z Bogiem. Pa, pa!